Cześć, jestem Czerw Fantastyczny, jeśli jeszcze się nie znamy, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj znowu powiemy sobie o grach, w które koniecznie musicie zagrać, bo są rewelacyjne. Jeśli jeszcze nie widzieliście pierwszego odcinka z tej serii, to koniecznie nadróbcie go sobie w wolnej chwili, możecie go znaleźć o tutaj. Przypominam, że na mojej liście są wyłącznie gry, które z jakiegoś powodu zapadły mi w pamięć, co najczęściej oznacza rewelacyjną historię, przepiękną oprawę graficzną, nastrojowość albo naprawdę przyjemną rozgrywkę. Dlatego w tych właśnie kategoriach będziemy je sobie oceniać. Przypominam też, że żeby nie było za nudno, będziemy sobie mieszać gry z różnych kategorii i nie są też ustawione w żadnej konkretnej kolejności. No to jedziemy! W poprzednim odcinku były emocje, były strzelanki, więc teraz przeniesiemy się do gry, która składa się w większości właśnie z klimatu. Subnautica zabiera nas w rozległe oceaniczne przestworza. Nasz statek rozbija się na obcej oceanicznej planecie. Właściwie bardziej kapsuła ratunkowa niż statek. Jesteśmy tam opuszczeni, sami jak palec. Musimy zebrać to, co zostało z naszej kapsuły ratunkowej, a potem ruszyć na poszukiwanie zasobów, które pozwolą nam zbudować bazę i przetrwać. Brzmi to jak każda gra survivalowa, ale w Subnautice to właśnie ocean gra pierwsze skrzypce. Otaczają nas zapierające dech w piersiach widoki, niektóre piękne, niektóre niepokojące, inne po prostu niebezpieczne. Feerie kolorowych ryb, wodorostów i korali, ale są też potężne lewiatany, które mogą nas pożreć jednym chapnięciem i inne morskie potwory. Ocean zmienia się też nie tylko w zależności od miejsca na mapie. Mapie w naszej głowie, bo mapy w grze nie ma, ale też zmienia się w głąb. Im niżej spłyniemy, tym jest ciemniej i ciszej. Dźwięki stają się zniekształcone, bardziej niepokojące. Można wręcz poczuć przygniatające nas ciśnienie. Możemy też eksplorować labirynty podwodnych jaskiń, w których jest już całkiem ciemno, <laughs> naprawdę, naprawdę całkiem ciemno i w których można się mocno pogubić, a potem umrzeć. Ocean zmienia też się, się też w zależności od pory dnia. Zupełnie inaczej te same miejsca wyglądają w dzień, a inaczej w nocy. Po całym oceanie mamy rozsiane kawałki technologii. Jeśli uda nam się je zebrać, tworzymy z nich urządzenia, które znacząco ułatwiają dalszą grę, ale też pozwalają zejść głębiej i eksplorować dalej. Subnautica to kolejna z gier, której nie skończyłam, ale tym razem niespodzianka, nie z braku czasu. Gra była dla mnie po prostu zbyt intensywna pod kątem wrażeń i klimatu, co bardzo dobrze świadczy o tym, jak przyłożono się do tego aspektu gry. W niektórych mroczniejszych miejscach grałam nawet bez dźwięku, po to, żeby trochę ograniczyć intensywność tych niepokojących bodźców, ale mimo to niektóre te bardziej niepokojące lokacje po prostu nie byłam w stanie w nie wpłynąć i zdobyć odpowiednich rzeczy.
No ale ja jestem króliczkiem, <laughs> jeśli chodzi o takie klimaty. Dla takich króliczków pozostaje niestety albo stety rekreacyjne pływanie pośród korali albo granie w trochę inne gry. Podsumowując, historia jedna gwiazdka na pięć, bo historii szczerze mówiąc za bardzo tam nie ma. Oprawa graficzna pięć na pięć, klimat również pięć na pięć. Przyjemność z rozgrywki moim zdaniem trzy na pięć, ale to właśnie ze względu na to, że dla mnie ona była trochę za mocna. No i też nie jestem aż taką wielką fanką gier survivalowych, ale ze względu na te wszystkie inne aspekty uważam, że naprawdę warto się z nią zapoznać. Czas na kolejną rewelacyjną, tym razem magiczną grę. W tym świecie po śmierci dusza człowieka rusza w dalszą podróż, ale nie zawsze. Czasem różne trudne wydarzenia z życia sprawiają, że dusza zostaje na ziemi. Zagubiona, samotna, coraz bardziej wypaczona. Rolą tak zwanych przewodników dusz jest wskazanie takiej duszy drogi, pomoc w przejściu na drugą stronę. Nasza bohaterka Kena jest takim właśnie przewodnikiem. A co to za gra? Kena Bridge of Spirits, która skradła moje serce. Kena pod wieloma względami jest podobna do Oriego, o którym mówiliśmy sobie w pierwszym odcinku poświęconym tym właśnie grom. Dzieli wiele cech, które gracze tak pokochali. Przepiękny setting fantasy, nastrojowy klimat oraz przejmującą historię, która nie waha się poruszać poważne tematy, straty, cierpienia czy zagubienia. I to właśnie sprawia, że te historie tak do nas przemawiają, nieraz poruszając najczulsze struny w naszym sercu. Kena jednak świetnie balansuje te poważne, trudne momenty momentami jaśniejszymi, lekkimi, zabawnymi. W wędrówce naszej przewodniczce dusz towarzyszą roty. To takie małe stworzonka wyglądające jak kropelki atramentu z rączkami i nóżkami. Są absolutnie przesłodkie i wydają dźwięki, które wywołują w nas podobne reakcje jak piszczące szczenięta czy mruczące kocięta. W czasie gry eksplorujemy różne lokacje, poszukując właśnie owych rotów, a one pomagają nam w starciach z kolejnymi duszami, dając nam nowe siły, nową siłę i nowe umiejętności. Za walutę z gry możemy też im kupować naprawdę słodkie ubranka i potem je w nie przebierać i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli robi, lubicie takie rzeczy, to naprawdę wam się ten aspekt gry spodoba. Naprawdę uważam, że osoba, która projektowała te ubranka dla rotów, zasługuje na jakąś, nie wiem, specjalną nagrodę. Kena chce się dostać do górskiej świątyni, jednak po drodze napotyka wioskę, która bardzo potrzebuje jej pomocy. Nasza bohaterka postanawia pomóc w tejże wiosce wrócić do jej dawnej świetności. Gra świetnie gra światłem i cieniem, tworząc przepiękne lokacje, ale jeszcze lepiej operuje dźwiękiem. Bardzo często grałam w nią z dobrymi słuchawkami na uszach po to, by w pełni docenić muzykę i efekty dźwiękowe.
Momentami tej grze blisko jest do takiego A S M R, gdy gdzieś w tle grzechoczą drewniane ozdoby czy szumi wiatr. W przeciwieństwie do Oriego to nie jest platformówka dwa D. To trzecioosobowa przygodowa gra akcji, w którą po prostu musicie zagrać. Podsumowując, historia pięć na pięć gwiazdek, oprawa graficzna pięć, klimat pięć, przyjemność z rozgrywki cztery na pięć, jeden punkt odejmuję za mechanikę strzelania z łuku. Chociaż może to wina mojej niewprawności albo tego, że miałam wtedy starego pada, który jak potem odkryłam nie najlepiej nadaje się do gier, ale to strzelanie z łuku po prostu tak mnie wkurzało, że jak były takie miejsca, których nie dało się bez tego przejść, no to padały tam jakieś takie bardziej może ostre słowa w stronę komputera, ale przejść się udało i nie był to jakiś wielki problem. Czas na kolejną puzzlową grę ze świetną historią, czyli The World Next Door. Główną bohaterką jest June, zbuntowana nastolatka, która trafia do świata równoległego i ma określoną ilość czasu na to, żeby go opuścić. Ale oczywiście nie będzie to takie łatwe, jak się jej wydaje. Po drugiej stronie spotyka mnóstwo interesujących magicznych istot i będzie potrzebować ich pomocy, żeby wrócić do domu. Gra to visual novel z bitwami rozgrywanymi na planszy stworzonej z kolorowych płytek. Musimy po niej biegać, unikać ataków i przestawiać te ró- różnokolorowe runy, a gdy jest ich bardzo dużo koło siebie, wtedy możemy je aktywować i w ten sposób rzucić odpowiednio mocne zaklęcie. Historia jest naprawdę fajna, bardzo łatwo polubić bohaterów i trzymać kciuki za sukces. Na szczególną uwagę zasługuje design magicznych postaci. Do tego wiem, że pewnie wynikało to z kwestii budżetowych, ale mi bardzo podobały się głosy bohaterów, które przypominały mi te z Simsów, czyli powtarzali oni dość często te same, znaczy różne, ale mieli, jak każdy miał tam swój jakiś określony repertuar, iluś tam nonsensownych fraz, podczas kiedy w napisach mieliśmy pełne dialogi. I moim zdaniem ma to pewien bardzo sympatyczny urok. Historia cztery na pięć gwiazdek, oprawa graficzna pięć na pięć, klimat cztery na pięć. Obie czwóreczki tylko dlatego, że nie jest ona aż tak oszałamiająca jak w innych grach, ale dalej jest naprawdę fajna. Przyjemność z rozgrywki pięć na pięć. Czas na coś dla fanów gier świątecznych. Jeśli kochacie bożonarodzeniowy klimat i lubicie gry typu point and click, to Christmas Stories Puss in Boots to zdecydowanie gra dla Was. Niegrzeczny kot w butach ukradł gwiazdę z bożonarodzeniowego drzewka. I nie był to na szczęście martwy kot. My musimy pomóc ją odzyskać, bo inaczej święta się nie odbędą. Informuje nas o tym nasz dachowiec, który zabiera nas aż na biegun do Catstown.
Miasta zamieszkałego wyłącznie przez koty pomocników świętego Mikołaja. Pozostaje nam tylko zakasać rękawy i brać się do roboty. Ta gra jest naprawdę łatwa. Naprawdę łatwa. Nie sposób tu utknąć i się sfrustrować, jak to się często dzieje w innych przygodówkach tego typu. A nawet jeśli utkniemy, mamy taką wielki przycisk hint, taką wielką podpowiadajkę, która natychmiast wskaże nam, co powinniśmy zrobić. Ale w tej grze nie chodzi o wyzwanie, ani nawet o nie wiadomo jaką historię, jeśli chodzi o fabułę, gdyż ta gra jest również naprawdę, naprawdę ładna. Chodzi w niej przede wszystkim o magię świąt, o nastrojową muzykę, właśnie taką bożonarodzeniową, czy to kolendy, czy inne utwory tego typu, o przepiękne tła pełne śniegu, zorzy polarnej, bożonarodzeniowych choinek, pierniczków, kakao z pianką i przytulnych wnętrz ze świecami i świecidełkami i różnymi światełkami. Więc jeśli lubicie takie rzeczy, to koniecznie, czy to w okresie przygotowującym do Bożego Narodzenia, żeby się wprowadzić w ten klimat, czy w czasie wolnego, czy może potem jeszcze, póki ta zima trwa i okazjonalnie mamy śnieg za oknem, to zdecydowanie warto jest to włączyć. Gra świetnie relaksuje. Jeśli chcecie zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda, to gram w inną grę z tej serii na moich streamach. Możecie je znaleźć o tutaj. Teraz akurat gramy w The Gift of the Magi. Um, ale jeśli chodzi o stronę wizualną, no to możecie sobie tam trochę podejrzeć, jak to wygląda. Podsumowując, historia trzy na pięć, oprawa graficzna pięć na pięć, klimat oczywiście pięć na pięć, przyjemność z rozgrywki pięć na pięć. Wróćmy teraz do platformówek i weźmy na tapet grę Lost Winds. Jest to zręcznościowa platformówka, która zasługuje na uwagę ze względu na ciekawą mechanikę gry. W Lost Winds wcielamy się w chłopca o imieniu Toku, który pewnego dnia spotyka zaklętego w kryształ ducha wiatru, dzięki czemu otrzymuje zdolność panowania nad wiatrem. Razem wyruszają w podróż, by pokonać złego ducha Balasara. I to właśnie zdolność panowania nad wiatrem jest czymś, co wyróżnia tę grę spośród innych z tego gatunku. Wiatrem możemy sterować za pomocą pociągnięć myszki i w ten sposób unosić naszego bohatera w powietrze, dostawać się w trudno dostępne miejsca i omijać przeszkody. Grafika jest przyjemna, ale nie zachwycająca. Podobnie jest z muzyką. Zaczynając, nawet nie spodziewałam się, że aż tak mi się spodoba, właśnie bazując na tych pierwszych wrażeniach muzyczno-wizualnych, ale tak się stało. Więc z przyjemnością przeszłam zarówno pierwszą część, jak i drugą.
Historia trzy na pięć gwiazdek. Nie ma tam niczego nie wiadomo jak niesamowitego. Oprawa graficzna również trzy na pięć gwiazdek. Klimat cztery na pięć gwiazdek. Natomiast przyjemność z rozgrywki to zdecydowanie pięć gwiazdek, ponieważ korzystanie z mocy wiatru zaskakująco wciąga. Teraz czas, by powrócić do przygodówek ty- typu wskaż i kliknij. The Book of Unwritten Tales dwa. Podoba mi się ona z podobnych względów co Deponia, czyli ze względu na humor, który jest jednym z największych zalet tej gry. Gra bywa również mocno sarkastyczna co Deponia, ale jej humor jest dużo bardziej meta niż w tej pierwszej grze. The Book of Unwritten Tales dwa robi sobie żarty z samej siebie, a także z głównych nurtów i motywów dzieł fantasy. W pierwszą część nie grałam, ale nie przeszkadzało mi to, żeby błyskawicznie się zorientować i z przyjemnością grać w część drugą. W grze sterujemy na zmianę czteroma postaciami. Elfią księżniczką w ciąży, <laughs> narcystycznym łowcą przygód, początkującym magiem gnomem i różowym, bardzo włochatym, bardzo włochatym i niezbyt komunikatywnym obcym o imieniu Critter. Na królestwo Avantasia spada magiczna plaga, która zamienia groźne bestie w szczeniaczki, a potężne zamki w domki dla lalek. Nasi bohaterowie muszą połączyć siły, by powstrzymać plagę i przywrócić równowagę w królestwie. Historia cztery na pięć gwiazdek, oprawa graficzna trzy gwiazdki, klimat cztery, przyjemność z rozgrywki pięć. Pamiętacie grę Puzzle Quest, o której opowiadałam wam w poprzednim odcinku? Czas na grę opartą na bardzo podobnej mechanice, ale tym razem w klimatach steampunkowych, czyli Ironcast. Gra jest inspirowana twórczością takich wiktoriańskich pisarzy jak Wells czy Verne i jest osadzona w alternatywnym dziewiętnastym wieku. Trwa inwazja Francji na Wielką Brytanię, a my musimy ją odeprzeć, sterując wielkimi, napędzanymi parą mechami, czyli tytułowymi Ironcastami. Żeby nie było nam za łatwo, wróg ma oczywiście swoje własne jednostki. Gra jest mocno taktyczna. W swojej turze, łącząc konkretne symbole właśnie na tej planszy z płytkami odpowiednich kolorów, zdobywamy zasoby. Amunicję, energię, możliwość naprawy, system chłodzenia czy złoto. Musimy się zdecydować, na czym się skupić i czy chcemy w danym momencie grać stylem bardziej ofensywnym czy defensywnym. Między kolejnymi potyczkami swoje mechy możemy naprawiać, modyfikować i ulepszać. Każda kampania przewidziana jest na około sześćdziesiąt minut rozgrywki i składa się z szeregu generowanych losowo misji. Ponieważ to gra strategiczna, więc naturalnie nie udało mi się wygrać, ale mimo to Ironcast dał mi naprawdę dużo zabawy. Grafika, muzyka i efekty dźwiękowe są ładne i świetnie oddają steampunkowy wojenny klimat, więc jeśli czujecie, że to coś dla Was, to na pewno warto spróbować. Historia trzy na pięć gwiazdek, oprawa graficzna cztery, klimat pięć, przyjemność z rozgrywki zdecydowanie pięć na pięć gwiazdek. Czas na ostatnią platformówkę na naszej liście, czyli Candle: The Power of the Flame. W grze wcielamy się w młodego ucznia szamana o imieniu Teku.
Jego rodzinna wioska została zaatakowana przez wrogie plemię, a Teku chce uratować swoich przyjaciół z ich rąk. Zaś przy okazji odkrywa mroczną prawdę o przeszłości. To zawsze musi być mroczna prawda o przeszłości, prawda? Nie może być radosna i sympatyczna prawda, pełna, szczenia, pełna szczeniaków i kotków i ciasteczek. Nie, musi być mrok, zło, trupy, gołe dupy i puste pudełka, ale nie szkodzi. Tutaj również mamy ciekawą mechanikę gry. Tym razem bardzo ważny jest ogień pod postacią tytułowej świecy. Musimy dbać o to, by zdobyć ogień do jej zapalenia, a potem bardzo pilnować, by świeca nie zgasła, gdyż jej blask odsłoni przed nami wiele tropów i wskazówek. Gra jest wyjątkowa również ze względu na swoją oprawę graficzną. Świat przedstawiony jest bardzo plemienny, kolorowy, momentami taki lekko psychodeliczny i niepokojący, niepokojący, choć są też momenty zabawne. Artyści doskonale oddali właśnie ten niepokojący klimat wojny. Całość kojarzy się też mocno z miejscami bardziej afrykańskimi, a miejscami bardziej z azteckimi plemionami. Nie jest to moja ulubiona stylistyka, zwłaszcza jeśli chodzi o dobór kolorów, ale z pewnością jest bardzo wyjątkowa i mocno oddziałuje na zmysły. Grafika w grze, co ciekawe, została stworzona ręcznie. Wszystko zostało namalowane przy użyciu farb plakatowych. Również w przypadku animacji postaci każda kolejna klatka była malowana odręcznie i to w grze zdecydowanie widać. Więc jeśli macie ochotę na wyróżniającą się artystycznie grę z ciekawą rozgrywką, to Candle to coś dla Was. Historia cztery na pięć gwiazdek, oprawa graficzna pięć, klimat pięć, przyjemność z rozgrywki cztery na pięć. Na koniec gra, której na razie nie mogę wam całkowicie polecić, bo dopiero zaczęłam w nią grać, ale już urzekła mnie moim swoim <laughs> klimatem, nie moim, mój klimat urzeka mnie codziennie. Więc na razie możecie to potraktować bardziej jako taką ciekawostkę. Wiem, że były tu już gry, w które, których nie skończyłam, a mimo to wam polecam, ale we większość z nich jednak przeszłam znacznie większy kawałek, na tyle duży, że wydaje mi się, że już udało mi się uchwycić w jakiś sposób wiarygodnie to, co jest w środku, a te fragmenty, momenty, elementy, co do których nie jestem pewna, no to zawsze zaznaczam. Natomiast no tutaj jednak przeszłam jej zdecydowanie mniej. Chodzi o GreedFall, grę R P G z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Rozgrywkę zaczynamy w siedemnastowiecznym mieście, co oznacza wywinięte kapelusze, rapiery, pistolety i muszkieterki. No po prostu cudo! Bardzo szybko dowiadujemy się, że po świecie panoszy się tajemnicza, paskudna i bardzo śmiertelna plaga, na którą wciąż nie udaje się znaleźć lekarstwa. Mieszkańcy upatrują nadziei w niedawno odkrytym nowym świecie, a konkretnie na wyspie Tir Fridi, podobno pełnej skarbów i magii. Być może uda się tam znaleźć również lekarstwo na plagę. Od razu widać, że wątek kolonializmu będzie tu silny. Ja jeszcze nie wyruszyłam na Tir Fridi, <laughs> mimo że to się dzieje dość wcześnie w grze, dlatego mówię wam, że na razie jest to bardziej ciekawostka z mojej strony.
Bo w stolicy też mamy do załatwienia kilka rzeczy. No i nie, nie chcę jej jakby raszować, nie chcę się w niej śpieszyć, ponieważ bardzo mi się podoba to, jak jest w tym mieście. Jego klimat kojarzy mi się trochę z pierwszym Wiedźminem, kiedy byliśmy w Wyzimie, zwłaszcza w tej biedniejszej części Wyzimy. Biegamy sobie po ciasnych uliczkach pełnych szczurów, kaszlących ludzi, no i okazjonalnych okrzyków do bogów o łaskę. Jest brudno, paskudnie i cudownie. No słuchajcie, no slumsy, znaczy to akurat nie jesteśmy tylko w slumsach, ale brudne miasto i plaga, no to jakby może bardziej choroba, która tutaj się panoszy, no, no to jak się czytało moją książkę, to wiadomo, że to również trochę są klimaty, które mi się, wiadomo, że mi się to będzie podobać, prawda? Do tego, jeśli nie czytaliście mojej książki, to tu jest, polecam. <laughs> Jest też, jest też w sklepach, <laughs> nie tylko tu na mojej półce. Dobra, nieważne. W każdym razie do tego wszystkiego mamy bohaterów, którzy intrygują nas już od pierwszych momentów oraz równie intrygującą historię, która obiecuje nam tajemnicę do odkrywania. Uwielbiam tajemnicę do odkrywania. Już w pierwszych chwilach mamy też ciekawe, ciekawie zarysowany polityczny obraz świata. Mamy takie trzy frakcje, które tam się jakoś między sobą przepychają. I nasze wybory, to, które ze stronnictw popieramy w danym sporze, odbija się nie tylko na naszej reputacji, ale także na sytuacji geopolitycznej. Przynajmniej tak mi powiedzieli, bo <laughs> jeszcze nie doszłam do tej odmiany geopolitycznej, tylko niefrasobliwie wybrałam te osoby, które brzmiały <laughs> fajniej, więc zobaczymy, jak się to skończy. Jak na razie mam wrażenie, że GreedFall da mi wszystko to, na co liczyłam w New World. Oczywiście biorąc pod uwagę to, że są to różne gatunki gry, prawda? Ale tam całą przyjemność zabił u mnie grinding i craftowanie. GreedFall to gra z dwa tysiące dziewiętnastego roku, jak już powiedziałam, więc siłą rzeczy grafika nie jest aż tak epicka jak choćby w Hogwarts Legacy, ale dalej jest bardzo przyjemna. Czy reszta gry dowiezie to, co naobiecywał mi początek? No tego się dowiemy tylko grając, ale z pewnością moje oczekiwania są bardzo wysokie. Więc jak dotąd historia pięć na pięć, oprawa, oprawa graficzna trzy na pięć, klimat pięć na pięć, przyjemność z rozgrywki również pięć na pięć. To już koniec listy moich ulubionych gier, w które grałam jak do tej pory. Na pewno jeszcze o mnóstwie zapomniałam. To są tylko te takie trochę nowsze, które dobrze żyją w mojej pamięci, więc mam nadzieję, że znajdziecie tam coś, co wam się spodoba. Napiszcie koniecznie w komentarzach, w które z tych gier graliście, o których słyszeliście, czy wam się podobały, a może któraś brzmi dla was zachęcająco i zamierzacie spróbować w nią zagrać. Napiszcie też, co sądzicie o takich zestawieniach, czy wam się podobają, czy, czy nie. <laughs> Nie, nie piszcie, że wam się nie podobają, napiszcie, że wam się podobają.
Jeśli macie ochotę wspierać powstawanie tego kanału i kolejnych odcinków, to możecie oczywiście odwiedzić mojego Patronite'a, gdzie patroni dostają przepiękne, przepięknie ilustrowane karty, które możecie zobaczyć tutaj. O, jest jedna karta, a tutaj na półeczkach są pozostałe. Co miesiąc dochodzi kolejna i są naprawdę, naprawdę super. No i co? I z nowości oczywiście jest też moje opowiadanie o Harcie i Czarodzieju Ognia, wydane przez wydawnictwo H M. H M, przepraszam, tak się to wymawia. Możecie je znaleźć w linku na dole, możecie je pobrać całkowicie za darmo, mimo że jest ono w przepięknie ilustrowanej wersji, więc serdecznie polecam. To już wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. To cześć! W tym tygodniu szczególne podziękowania wędrują do Wojciecha Bańcera, Making the Matrix, Marka Olszewskiego, Wolfgarda, Zimowej Nocy, Żywego Kota, Amadeusza, Doktora Fausta, Fantastic Michasia, Flaminguela, Gracy, Kierowcy Bombowca, Miczu, Mileny Anny, Piotra Dąbrowskiego, Piotra Stawickiego, Rauko Fenela, Sajdowura i Zbójcerza. Dziękuję Wam. Jesteście naprawdę fantastyczni.